Redragon powraca na kanał z kolejną nowością. Tym razem jest to 75% klawiatura z gasket mountem. Sprawdźmy, czy jest warta swojej ceny. Standardowo zacznijmy sobie od opakowania, a w środku znajdziemy oczywiście klawiaturę, wraz z nią instrukcję, przewód niestety bez oplotu, dobry przyrząd do wyciągania keycapów oraz switchy, a także kilka zapasowych przełączników. No i nie zapomnijmy o naklejkach, te błyszczą się niczym sama klawiatura. Mam z tym tylko jeden drobny problem, a mianowicie ten Piano Black, pomimo zabezpieczenia folią, przychodzi do nas już trochę porysowany. I zdaję sobie sprawę, że to nie jest nie wiadomo jak wysoka półka, natomiast wolałbym, aby produkt wyglądał w miarę nieskazitelnie tuż po wyjęciu z opakowania. Poza tym mi osobiście design przypada do gustu. Producent bawi się kolorami białym oraz czarnym i wychodzi mu to całkiem nieźle. Bardzo doceniam, że Redragon dość mocno stara się wyróżnić tymi wzorami kolorystycznymi w ostatnich modelach. To oczywiście jest plastik, powiedziałbym, że delikatnie skrzypi, zresztą sami posłuchajcie. Natomiast nie uświadczycie tego skrzypienia przy normalnym użytkowaniu. Klawisze zostały wykonane w technologii PBT i zamocowane w gasket mouncie, czyli takiej specyficznej konstrukcji tłumiącej drgania i ciut wyciszającej. To duży plus, kiedyś dostępny jedynie w droższych modelach, dziś coraz częściej goszczący w średniej półce cenowej. Na spodzie regulowane nóżki w dwóch poziomach, oczywiście wraz z gumkami antypoślizgowymi. Wobec tego czy klawa lata po biurku? Nie! Trzyma się bardzo dobrze. Po prawej stronie widnieje logo oraz przełącznik i tutaj wybieramy rodzaj połączenia. Jest przewodowo, mamy również Bluetooth oraz opcję połączenia 2 i 4 GHz. I to właśnie z drugiej strony znajduje się fajna skrytka na dongielek USB od 2 i 4 GHz. Mamy do czynienia z 75% klawiaturą i ja zawsze powtarzam, że dla mnie osobiście to jest ten idealny rozmiar. Wciąż dostępne są niemal wszystkie potrzebne klawisze na wyciągnięcie dłoni, jednocześnie posiadając całkiem kompaktowy sprzęt. Przyciski są rozłożone poprawnie, z tego ułożenia korzystało mi się całkiem wygodnie, a jedyne co tak naprawdę mi przeszkadzało, to umiejscowienie diod. Nie jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, wolałbym, żeby one znalazły swoje miejsce gdzieś na boku bądź z tyłu, zobaczcie na przykład tutaj. Z uwagi na to, że po prostu ja, jak widzicie, nawet wyłączam podświetlenie RGB, ostatnio preferuję po prostu taki statyczny, typowy wygląd klawiatury bez żadnych udziwnień i te diody troszeczkę mnie rozpraszają. Na plusik rolka, która może służyć do regulacji głośności bądź podświetlenia, a skoro o kolorkach mowa, to biały kolor backplate'u świetnie spełnia swoją rolę i oddaje wdzięcznie piękną poświatę od RGB. Do wyboru mamy mnóstwo wzorów. Producent wyposażył Ucal Pro w autorskie czerwone przełączniki, są to oczywiście liniowce bez wyczuwalnego punktu aktywacji. Dla mnie nic szczególnego, ale też nie mam się za bardzo jak do nich przyczepić. Spełniają po prostu swoją rolę, a w razie czego mamy możliwość ich wymiany w przyszłości, bo jest hot swap. A teraz posłuchajmy sobie, jak ten nasz Ucal Pro brzmi.
Soft klasycznie pozwala na zmianę RGB, kilka profilów, zmianę macierzystych funkcji i update firmware'u. To jest ten standardowy soft od Redragona dołączany do każdej klawiatury. W dużym skrócie jest kilka przydatnych funkcji, ale raczej często nie będziecie tutaj zaglądać. Jeśli chodzi o baterię, to ta ma 3000 mAh i w moim przypadku spokojnie trzymała mi tydzień, 2, 2,5 w cyklu mieszanym, czyli raz z podświetleniem, raz bez. Natomiast pamiętajcie, że ten czas działania w dużej mierze zależy od tego, czy korzystacie z Bluetootha, czy z 2,4 GHz, czy z podświetlenia, jakiego rodzaju podświetlenia, no i przede wszystkim jak często korzystacie z komputera. Podsumowując Redragona Ucal Pro, moim zdaniem nie jest to jakaś niesamowicie jaka petarda czy odkrycie roku, ale nie jest to też zły wybór. Produkt może się podobać szczególnie ze względu na design, gasket mount i łączność bezprzewodową. Dla mnie coś takiego w cenie poniżej 300 zł to całkiem niezły deal. A wy co o niej sądzicie? Napiszcie w komentarzu. I nie zapomnijcie, że w opisie macie link do najniższej ceny tej klawiatury.